To on ma takiego małego. Mówi na niego zgredek. A jak wzięłam jego skarpetę, to tak się na nią rzucił. Co? Nie wiem, chyba jakiś York. Albo jamnik? No kur... Kuriozalna sytuacja się wydarzyła, wiesz? Nie wiem, chętnie posłucham. To idź do kuchni, zaraz ci opowiem. Jak ja jakąś wymyślę. Serio, zwaliłam mu. Ko komu? Gdzie? Piotrkowi. Marian! Kwiatka z parapetu. Cała doniczka się roztrzaskała, to była jakaś droga podobno. Marian, musisz do sklepu po doniczkę jechać. A ty chyba musisz stąd wyjść i nie podsłuchiwać. Tak właśnie zrobię. Maryśka ma być na imprezie. Jankowska? Nie, ta inna. Maryśka Ząbek czy jakoś tak, ale strasznie dziwna typiara. A, nie znam. Numer telefonu do rodziców jeszcze poproszę. Stary, totalnie ją zaraziłem. Wczoraj podobno siedziała do czwartej w nocy i nawet się popłakała. Ja to jak polecę jakiś serial, to od razu idzie jak zaraza. Mam już kolejny. A ty co? Ja też bym chciała jakiś obejrzeć właśnie. To nie dla ciebie. Aha.